Halo, halo, cześć moi kochani, ja nazywam się Lukas, a to jest kolejny odcinek z gry Firefighting Simulator The Squad, czyli symulator straży pożarnej. Jak dobrze wiecie, dzisiaj mamy do wykonania bardzo trudne zadanie w strefie przemysłowej, jakim jest przemysłowy labirynt ognia. Z tego, co udało mi się wywnioskować, to e, zapaliła się tam jakaś hala przemysłowa. Nie wiem, czy generalnie cała się pali, czy tylko jakiś jeden segment, ale zadanie jest bardzo wysoko punktowane, więc domniemywam, że będzie bardzo ciężki ogień do ugaszenia. Tak więc mam nadzieję, że, że jesteście gotowi. Już za chwileczkę wyruszamy na akcję. Będzie się działo na pewno. Dobra, dobra, czekajcie, musimy tutaj szybciutko sobie mm, przygotować klawisze. Dobra, śmigamy. Dwa zastępy straży pożarnej przygotowane. Ja również już zwarty do, do boju. No i co, moi kochani, śmigamy. Czesław, Czesław też gotowy. Dobra. Ileż to mamy?
Unit one to dispatch.
dwa sześćset do celu.
We're approaching the scene.
Dispatch to Unit one. Copy that. Acknowledged, Unit one on.
Dobra, ja tu wejdę na lewy pas. Śmigam, bo jestem troszkę szybszy niż e, ten tutaj wóz strażacki. No i co? dwa trzysta do celu. Także śmigamy autostradą wschodnią tym razem.
Dispatch to Unit one, evacuation status of the warehouse is unknown.
Troszkę tutaj sobie pod, pod prąd jedziemy, ale to nie szkodzi.
We have reports there may be victims inside.
Ło materio, patrzcie, jak tam się pali. Patrzcie, jaki pożar. No to tam faktycznie będzie dzisiaj akcja na wielkim poziomie, no nie da się ukryć. Dobra, trzeba śmigać w miarę szybko, żeby tam się ogień nam za bardzo nie rozprzestrzenił. Ja cię kręcę, ale tam się pali, ale się tam pali. Łocie, panie złoty. Dobra. Już za chwileczkę powinniśmy wjechać tak, tak zwaną strefę przemysłową. No i będziecie widzieli, jak to wygląda już z bliska.
Dispatch to Unit one, reports indicate as many as three victims inside.
Kilometr do celu to już niedaleko.
Unit one to dispatch. Copy that.
Czekajcie, tutaj sobie ładnie przejadę boczkiem. Tak, pięknie. I tutaj sobie skręcamy w prawo. Dobra, jeszcze raz w prawo. Będzie też pewnie na jakimś tutaj uboczu, tak domniemywam. Jezu, ale tam się pali, ale tam jest ogień, no masakra. Masakra wam powiem. Będzie co gasić, nie da się ukryć.
Unit one to dispatch. Unit one approaching scene.
Dispatch to Unit one, we could have a fire spreading situation due to cardboard boxes in the warehouse.
Dobra, widzę, widzę.
Proceed with caution.
Gdzie mam, gdzie mam zaparkować? Dobra, tutaj jest nasze miejsce do zaparkowania. Dobra, świetnie, moi kochani, świetnie. Mamy tutaj nawet chyba dobry czas.
Okej, dojechaliśmy.
Command, we've got electrical wires being relit by sparks.
No i zobaczmy, jesteśmy na miejscu zdarzenia i co tutaj się wydarzyło?
Find the fuse box and cut the power.
Pożar hali przemysłowej. Eee, no i co tam się pali? Co tam się pali w środeczku?
On a three sixty check, something inside is blocking the door at the front of the building.
A, coś blokuje drzwi frontowe, więc musimy wejść jakimś boczkiem. Tak, palą się tam jakieś e, chyba regały z czymś.
On a three sixty check, the loading area is clear of danger.
W każdym bądź razie nie wiem z czym, ale z czymś się palą. Dobra, pewnie będziemy musieli odciąć prąd i pewnie trzeba będzie e, znaleźć poszkodowanych.
Yes, sir. On a three sixty check, the shelving unit is collapsed.
Czekajcie, tu już tutaj kolega idzie nam podłączać e, linię zasilającą.
Supply lines ready to go, boss. Yes, Commander.
Dwójeczka tak samo.
Yes, sir.
Jedyneczka już ma, czyli idzie za mną.
I'm with you, boss. Lead the way.
Dobra, chodź jedyneczka, dawaj, dawaj, dawaj jedyneczka, idziemy.
On a three sixty check, the fires are rapidly spreading.
Otwórz drzwi.
The supply line is ready to go, boss.
No i tu jedynka już powinna zacząć gasić.
Yes, sir.
Dobra, czekajcie, odetniemy prąd. Gdzie tu jest prąd? Dobra, jest prąd, mamy prąd. Prąd został odcięty. Ok, ja tu biorę pierwszą osobę poszkodowaną już. Jedynka już tu powinna zacząć gaszenie.
I'm with you, boss. Lead the way.
Dobra, trójka ty tak samo, trójka tutaj, trójeczka na posterunek, dawasz tutaj.
Got your back, boss. Yes, sir.
Dajesz, dajesz trójeczka, szybciutko. Mamy osobę poszkodowaną w głównym holu, ok, już została przez nas uratowana. Dobra, ja biorę szybko gaśnicę. Mam nadzieję, że ta akcja nam pójdzie sprawnie i uda nam się jeszcze tą halę uratować. Dobra, dwójeczka tak samo, dwójeczka też tutaj. Oj, tu też się zaczęła już palić, czekajcie, musimy jakoś tutaj to ogarnąć. Dwójeczka tak samo tutaj.
I'm on it.
Ja tu już dogaszam to, znaczy spróbuję przynajmniej coś tutaj ugasić. Czekaj, hopie, daj mi tylko prądnicę na szybko. Ja bym tu musiał to dogasić. Tutaj znowu się coś już zapaliło. O cię panie, czekajcie, tu muszę szybko to ugasić. W miarę możliwości, żeby tam to już się dalej nie zajęło nic.
No jest mega pożar, wam powiem. Czekajcie, tu znowu się już coś pali. Kurczę, muszę to szybko tutaj stłumić, żeby tutaj kolejne regały się nie zajęły od tego. Dobra, tu się udało. To dogaśmy to. E, czekajcie, tu jest tak, e, dwójka, bierz ją, bierz go, bierz go, bierz go dwójeczka, bierz go, bierz go.
I'm on it.
Wynoś poszkodowanego, ja tu spróbuję to szybko dogasić, ten regał. Żeby już się nic od niego nie zapaliło więcej. Powiem wam, że akcja jest mega, naprawdę. Aha, mamy jeszcze jednego poszkodowanego w łazience. Dobra, zaraz go tam gdzieś znajdziemy. Bo już chcę po prostu to tutaj ugasić, żeby generalnie się tutaj już nic nie rozprzestrzeniło.
Victim is safe, boss.
Dobra, super, żeś go zaniósł. Okej, tu mamy generalnie już to gotowe, więc jedźmy z, ten, z, tą, z tą stroną. Eee, dobra, czekajcie, a co robi dwójka?
I'm on it.
Dwójka, dwójka też by musiała po prostu wziąć prądnicę i tutaj szybko do mnie. Panowie, szybciutko, gasimy, gasimy tutaj. O nie, tu stoi jakiś jeszcze ten, z tego co widzicie. Eee... Wózek widłowy chciałem powiedzieć, dobra. No musimy działać, bo tu ogień naprawdę bardzo szybko się rozprzestrzenia. Pewnie tu były jakieś te mm, kartony albo coś, no i tutaj niestety, ale wszystko się zaczęło palić jedno od drugiego.
I'm with you, boss. Lead the way. Yes, sir.
Dobra, tutaj żeśmy generalnie ogarnęli, idziemy jeszcze tutaj z tej strony. Eee, dobra, dobra, czekajcie panowie, szybciutko tutaj, szybciutko, jedynka, dwójka
Yes, sir. Yes, Commander.
i trójeczka tak samo tutaj.
I'm on.
I lecimy z tym koksem. Ale czy ja tu mogę jakoś przejść w miarę możliwości, czy nie? Dobra, tutaj się jeszcze pali u góry. Dobra, tu się ugasiło, jest ok. Idziemy dalej w głąb.
Tam się pali cała rozdzielka z prądem jeszcze. Dobra, ugasiliśmy ją. Chłopaki, gaście, gaście, chłopaki. Panowie, gasimy, gasimy. Mamy, prawie to mamy. Prawie sytuacja jest tutaj opanowana na miejscu zdarzenia już. Przynajmniej tak mi się wydaje. Dobra, tutaj jeszcze muszę ugasić, ok. No i co, generalnie prawie, prawie chyba koniec mamy. Poza tym, że została nam jeszcze gdzieś jedna osoba poszkodowana w łazience. Musimy ją szybko znaleźć. Yy, dobra, dobra, panowie, czekajcie. Tutaj mamy jeszcze tutaj, no już tutaj kawałeczek został nam. Dogaszamy tutaj resztki tej hali. Nie no, akcja naprawdę była kozak, dobra. E, to chcę opuścić. No i tak, muszę znaleźć jeszcze osobę poszkodowaną. Czekajcie, tutaj gdzieś jest? Nie, tutaj jest wejście. Tutaj nie ma nikogo więcej. Gdzie jest ta łazienka? Muszę znaleźć łazienkę. Czekajcie, tu były chyba jakieś pomieszczenia jeszcze z tego, co widziałem. Hmm, tutaj coś jest. Dobra, tutaj pewnie będzie. Nie, nie ma. Aha.
Okay, boss.
Dobra, szybko, dawaj, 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 chłopie.
I'll need to get a tool first.
Ja tego nie sforsuję, nie ma szans. Halo, czy tam ktoś jest? Halo? Tutaj nie widzę za bardzo, a podskakiwać też nie mogę w tej grze. No nic, czekamy tutaj na naszego kumpla, żeby nam sforsował mm, drzwi. Dobra, leci z łomem. Elegancko, wszystko ładnie, sprawnie. Dobra, dajesz tutaj, Czesław, dajesz, dajesz, dajesz. Tu powinna być osoba poszkodowana. No i jest, dobra, e, to Czesław, bierz ją, jedyneczka.
I can't get there, boss.
Wyprowadź tutaj pana.
Yes, Commander.
Dobra, tutaj się już nic nie pali, wszystkie pożary ugaszone. Troszkę wózek nam się zwęglił, ale może się jeszcze uda go uratować. No i to chyba byłoby wszystko w tej akcji, co mamy do zrobienia, moi kochani. dziewięć minut to trwało. Ale generalnie udało się nam tutaj wszystko opanować.
Nothing to say, boss.
No i cóż, misja została wykonana. Zobaczmy, w jakim stopniu udało nam się ją wykonać. Mam nadzieję, że wszystko poszło szybko i sprawnie. I zdobędziemy komplet punktów za tą tutaj halę w strefie przemysłowej.
Wow, ale pożar był nie, nieziemski, sami przyznajcie. Działo się naprawdę, no nie da się ukryć. Tak, czas jazdy szybko, czas misji średni. No dobra, niech będzie. I premia tysiąc. Mamy odblokowane dwa kolejne wyzwania. Kominowy Chaos i Rosenbauer T-Rex. Zobaczmy, cóż to jest takiego. Zobaczmy, cóż to takiego będzie. Tak, strefa przemysłowa generalnie nic nowego, ale może w centrum. Centrum też nic. A tutaj na obrzeżach też nic. Czekajcie, gdzie tam się tutaj to odblokowało coś? Tu mamy tak, kominowy chaos, czyli tutaj generalnie jakiś komin się nam będzie palił. Za siedemset pięćdziesiąt i coś tam się nam jeszcze, z tego co widziałem, odblokowało dwie misje. Rosen, coś tam była taka misja. Hmm, ale nie widzę jej tutaj. Chyba że to się nam odblokował jakiś wóz strażacki. A, też tak może być, bo tutaj generalnie nic nowego nie ma. Nic nowego nie ma tutaj. Obóz treningowy. Tak, czyli ja przypuszczam, że to, co się tam odblokowało, to będzie jakiś nowy e, wóz strażacki. Okej, moi kochani, więc ja w tym odcinku wam dziękuję za uwagę. Jeśli wam się podobało, to pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę, udostępniajcie moje filmy, lajkujcie, piszcie jakieś komentarze. No i cóż, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach serii Firefighting Simulator The Squad. Trzymajcie się, cześć!